Usiądź wygodnie, tak aby Twoje stopy były położone stabilnie na podłożu. Zadbaj o to, aby ani Twoje ręce, ani Twoje nogi nie krzyżowały się. I teraz weź głęboki wdech nosem i długi, rozluźniający wydech ustami. I jeszcze raz. Głęboki wdech nosem i długi, rozluźniający wydech ustami. I zamknij teraz swoje oczy. I weź jeszcze kilka głębokich wdechów, wydechów. A więc wdech i wydech. Wdech i wydech. I zauważ teraz, jak twój oddech uspokaja się, spowalnia, harmonizuje, a twoje ciało z każdym twoim wdechem i wydechem coraz bardziej się rozluźnia, uspokaja, relaksuje. I tak jak rozluźnia się twoje ciało, to rozluźnia się również twój umysł. On również się rozluźnia, spowalnia. Myśli przychodzą i odchodzą, a ty nie skupiaj się już na żadnej z nich. Pomyśl, że myśli są jak balony z helem, puszczone na wietrze. Coraz wyżej, dalej, odchodzą, oddalają się, znikają.
A jeśli nawet przyjdzie kolejna myśl, to pozwól jej po prostu przepływać przez twój umysł. Swobodnie, powoli, coraz dalej i dalej, aż twój umysł będzie klarowny, przejrzysty. I skup teraz uwagę na swoich stopach i poczuj ich przyjemny ciężar. Wyobraź sobie, jak z twoich stóp wyrastają korzenie. Silne, mocne korzenie. Wyobraź sobie, jak wyrastają coraz bardziej i bardziej i rosną w głąb ziemi, wprost do jądra ziemi. I możesz poczuć teraz, jak właśnie przez te korzenie płynie do ciebie, do twojego ciała energia Matki Ziemi. I otwórz się na to cudowne wsparcie. Poczuj tą wspierającą energię Matki Ziemi. Pobądź w tej wdzięczności, akceptacji, pełnej harmonii. Harmonii ze sobą i ze wszystkim, co cię otacza. Poczuj, jak ta energia, która wpływa do twojego ciała, właśnie przez twoje stopy, rozchodzi się teraz po nim. Poczuj, jak zasila każdą komórkę, każdy atom i cząsteczkę twojego ciała, od stóp aż po czubek głowy.
Poczuj, jak każdy narząd w Twoim ciele integruje się z tą uzdrawiającą energią, która płynie od Matki Ziemi. Poczuj, jak napływa do Twojego ciała uczucie spokoju i miłości. Możesz jeszcze wzmocnić bardziej to połączenie. Dlatego poczuj teraz jeszcze bardziej swoje stopy. Poczuj ich ciężar. Poczuj to ogromne połączenie i ogromne uziemienie. Jesteś teraz osadzona. Twoje ciało jest uziemione. Odczuwasz wewnętrzny spokój i harmonię. I pobądź jeszcze chwilę właśnie w tym odczuciu. A teraz weź głęboki wdech, a z wydechem otwórz swoje oczy i wróć do tu i teraz, zasilona tą cudowną energią, która wpłynęła do Twojego ciała wprost od Matki Ziemi.